Pracy i poświęcają się swój również wolny czas dla wyborców, to wtedy i opinie o polskim parlamencie byłyby inne. Może byłoby to 70% dobrych ocen, a nie 7.
I wchodząc w słowo, czyli nasi mieszkańcy powinni głosować na lewicę, bo jak widzicie, lewica w Sejmie jest kompetentna, jeśli chodzi o ogólne sprawy ogólnokrajowe, międzynarodowe, ale także pragnę bardzo mocno podkreślić, jest bardzo kompetentna w sprawach Ostrołęki. To dzięki koleżance Kasi Piekarskiej, dzięki koleżance Stasi Przątka, przepraszam, w Sejmie na lewicy mamy ogromne wsparcie, łącznie z przewodniczącym Napieralskim. Jak już wcześniej wspominałem, wszystkie te sprawy, które były głosowane, jeśli chodzi o Ostrołękę, dostały, no, nie wiem w tej chwili, nie sprawdzałem tego, ale stuprocentowe wsparcie posłów lewicy, z tego co wiem. Dlatego też, tak, jeśli obojętnie w których wyborach, czy do Europarlamentu, czy do parlamentu, czy do Sejmiku Wojewódzkiego, będzie większa liczba posłów lewicowych, radnych lewicowych, to pragnę Państwa zapewnić, że sprawy Ostrołęki będą lepiej realizowane. To ja bym miał tyle jeszcze tak włączając się w tę dyskusję, a teraz przejdziemy chyba do pytań.
Prosimy bardzo.
Pytań nie mamy.